Dzień dobry.
Hej, hej, witajcie, kochani. <laughs> Jeszcze chciałaś dzwonić?
Chciałam.
To za chwilę, bo kochani, dzisiaj odcinek, gruby odcinek, gruby miks.
Gruby miks za 200 zł, ale same czternastki.
Kochani,
Testujemy czternastki. Miały być siódemki, dziewiątki, będą czternastki.
patrzcie na to, same czternastki.
Zobaczymy, jakie później nagramy.
Dzisiaj liczbą dnia była czternastka, więc tak jedziemy, tak jedziemy.
Tak.
Sporo zadyszkę, wachlarz, bo płynne złoto, kopalnia rubinów, Fortuna 7, czarny diament, zdrapkowy cash, gorączka złota, jadę do Vegas i dziki cash, dwa uparciuchy, nieźle. To wszystko po dychu, są trzy dwudziestki, jest mega linia, milion w cashu i super mega pensja, no i dwie grube ryby.
No właśnie, jestem ciekawa tych grubych ryb.
Zobaczcie, dwie grube ryby. Oj, będzie się działo. Mamy nadzieję, że będzie dzwonione. Kinia, grzej, grzej dzwonek.
No ja będę dzwonić, będę.
Grzej dzwonek, a ja zaczynam najpierw od dyszek, kochani.
Daj.
Wszystkie w miarę szybkie, nie? Nie ma tu jakiejś linii, czegoś, także
Tak, tak, no ale jest duży miks, więc kawusie zróbcie, kawusie.
kawusia musi być.
Albo herbatkę.
No i pamiętajcie, wszystkie dzisiaj z czternastką. Sprawdzamy dzisiaj taki numerek, taki odcinek nam się wymarzył. No to szukamy. Worek wygrywa, tygrys mnoży razy 2, haha.
Tygrys mnoży.
A mamy podkowę na szczęście, motyl, plecak, słoneczko, okruchy na bok, kwiat, banan, żółw i arbuz.
<laughs>
Co ten stół tak pyka? Żeśmy go rozłożyli do grania i pyka.
I pyka.
Balsam, rower, wiśnie.
Bo dużo ważysz, opierasz się, no niestety.
O, nie opieraj się stole.
Dietka, dietka.
Truskawka, palma, gwiazda, awokado, koala, on tu nie wygrywa.
Tu nie wygrywa koala.
Biedronka, zegar, chmury i... Czyli pierwsza jest pusta.
Cytrynka! Czternastka nie dała rady.
DH różne.
No dobra, zobaczymy. Uparciuch?
Jedziemy z uparciuchem, kochani. Szukamy dolara. Czarny, zielony.
No właśnie.
Czarny, zielony, mile widziane. A mamy śliwka,
Serduszko dla widzów naszych.
cytrynka
To może być dużo, może być krucho, może być zero. My się z tym liczymy.
z wynikiem.
Pamiętajcie, że tak, że to jest zabawa.
Tak, to są tylko zdrapki. Nie wiadomo, co gdzie siedzi, jak się kupuje, tak? To jest tylko taki tref, winogronko, pik, o, garnek, ale podkowy, na szczęście.
No. Pik, dobry znak. Ale, a nie mamy gwiezdnej.
Ale jest dolar, ale jest czarny dolarek.
Pięknie. Nie będzie zera, nie będzie zera.
Kawa, korona, melon, Winogrono, kwiat, pik i jest kwiat. No to wracamy do dolarka, czyli jedna z czternastek na pewno już wygrana. Wow!
O, ale fajnie.
Fajnie tutaj. 3 razy D.
Trzy dychy.
Brawo, brawo. No.
No widzisz.
Fajnie, fajnie. No to kolejna czternastka. No i teraz gorączka złota. Tu szukamy monety lub właśnie garnce. Garnce mnożą razy 2.
No.
A mamy rubin, to za chwilę.
O, to w kopalni byśmy chcieli.
Auto, korona, pierścionek, biedronka, muszka, perfumy, podkowa.
Ja na podkowę mi ręka leci, żeby dzwonić.
Ale zobacz, jak te podkowy dziś sypią. Sypią na szczęście. Bransoletka, naszyjnik, róża, prezent, słońce, trofeum, kufer. A co jest w tej? W kopalni też kufer.
W kopalni jest kufer. Mhm.
No taka skrzynia.
Skrzynia, no.
Jedziemy dalej.
Misiek, rozwalasz mi tu.
Gwiazda. Mamy monetę, mamy wygraną.
Pięknie.
Klucz otworzyła się już i szpilki wiśnie. No to do monety wracamy. Mamy dychę.
Dyszka, dobra.
Jest zwrocik, chyba z lewej będą, tak jest, ale szybko.
O,
Ale szybko kontrolne znalezione.
No to ja ci dam te od góry do dołu. Daj, ja sobie wezmę, bo ja tu pod spodem trzymam.
Czyli teraz wlatują te szybkie od góry do dołu. Kolejna to Fortuna 7.
Na końcu będziesz miał płynne złoto, co się tak fajnie drapie.
Dobra. Fortuna 7. Szukamy. Portfel i siódemka mnoży razy 2.
Tak.
No to heja, lecimy. A mamy, o matko i córko, awokado, gdzie ja pojechałem?
No właśnie.
Wiśnie, korona, słonko, plecak, karta, ona tu nie wygrywa.
Karta. O, uważaj na kontrolne.
Arbuz, czasem melon, gwiazda, biedronka, klips nie wygrywa.
Portfel.
Kwiat, palma, ananas, piłka, balsam. Razy dwa, kochani.
Razy dwa, ale super.
Ale cudeńko. Diament. Jest portfel. Wow, wow, wow.
Pięknie.
Perły i ta podkowa dziś. Ale ona tu krąży. No to co? Najpierw może portfel.
Dobra.
Najpierw portfel i tu jest 10.
Dyszka, a tu?
<laughs> Już kontrolna. I łącznie kolejne 3 dychy.
Trzy dychy. Pięknie.
I tu mamy GG.
GG.
Good game, good game. Brawo, brawo. No, lotto się dzisiaj tutaj ładnie tutaj reklamuje.
Widzisz, widzisz?
<laughs> Kopalnia rubinów. No to co? Pokażą się te Nie, to są rubiny, jakie brylanty.
<laughs> Brylanty, diamenty, rubiny nasze są.
Rubiny nasze i skrzynia, kochani, uparciuszku.
<laughs> Dobra.
Co w tej czternastce?
Trzymam kciuki.
A mamy klucz, czyżby się już tak szybko chciało otworzyć.
Klucz.
Worek, garniec, safe, worek, dzwonek. Dzisiaj dzwoni gwiazda, zegarek, świnka.
Tak.
Co teraz?
Zegarek.
Zegarek.
A tu powtarzają się, nie?
Korale. Często, często powtórki wjeżdżają. Monety. Dzwonek. Portfel. Koniczynka na szczęście. Kinia, twój ulubiony symbol. Safe. Gwiazda. No kluczyki. Otwórzcie tą zdrapkę. Portfel i nie otworzyły. Tutaj pustaczek.
No, uparciuch ten nie dał.
Q, N i kolejnej nie widzę. Na pewno QN.
Mhm.
O, tutaj chyba kapkę oddalę, bo trzeba widzieć i wygrywające, i te wydrepywane. No to tak, z symboli szukamy. Plik, worek, worek mnoży razy 2. A jakie wygrywające liczby? 48, 13, 32, 58 i 44. Kinia, trzymasz kciuki?
Mhm.
A mamy 46, no 50 za mała. 53, 24 i 29. 42, 17. Prawie, my mamy 32. Haha! Pomiędzy naszymi jest wygrana. 38 też nie nasze. 56, 27, 35, mamy 44,
Pięknie.
28 i
Ale te czternastki, dobry wybór.
ostatni rządek otwiera 26, 54, 49, 19 i 52. No to tutaj bravissimo, dyszka dołożona.
Dycha, ale jest, ale dokładamy.
Pierwsza odkryta, Z i kolejna tu.
Ojoj. Ale będziesz miał czarnego. Płynne złoto.
Z, Z, brawo.
To powiem wam, że...
No to teraz czarny diament, mata się kręci <laughs> i szukamy.
Ja ruszyłam matą.
To gwiazda jest? Co to jest? Gwiazda i diament.
No właśnie, chyba tam.
Chyba tak. No dobra, no to odpalamy. Odpalamy tą zdrapkę. O, poszukamy siódemeczki.
Fajnie.
Osiemnastki, czwórki, 23 i lustro 32.
A tutaj blisko 8.
Blisko.
Tu można pomiędzy.
Tak, można.
11, 34, trójka i 24. Bliziutko.
W zdrapkę wierzymy do końca?
Jest, tak jest. 5, 36, 38, 2 i 37. Co teraz? 39, prawie 31, 19, 25, może symbol?
Blisko.
27. Ostatni rządek, czwarty rządek, a tutaj 17, 13, 26, 15
A, my mamy 7. I 12 tu nie ma.
i tu się nie udaje, kochani, tutaj OMJ. Tutaj OMJ.
No to proszę.
O, moja ulubiona, płynne złoto. Z 14 oczywiście, tu szukamy jeszcze.
Oj, oj, przestawiam.
<laughs> Tak, tak, czekamy na dzwonki. Tu szukamy jeszcze worka i złota. A jakie są wygrywające liczby? 38, 25.
Ciężko?
Wiesz co, no tak jak w niektórych tych miejscach, gdzie jest to złoto, to trochę grubiej, więc kilka razy trzeba przeciągnąć. 38, 25, 24, 29 i znowu siódemka.
Widzisz?
A mamy, co my tu mamy?
Może woreczek będzie?
No właśnie, mamy tak, 31, mamy woreczek, Kinia, mówisz i masz, ale w dobry moment wstrzeliłaś się, ideolo.
Pięknie! <laughs>
Co dalej? 41, lustro 14 i szósteczka blisko. No to niżej 3, 39, my mamy 2, 38, przepraszam.
Mamy 38.
12, 13 i 26 blisko. Teraz 11, 36, nie nasze, sio.
11, nie. Sio.
Sio okruchy, 23, 32 i piątka.
Blisko. Piąteczka.
No dobra, ostatni rządek skrywa co?
17.
Nie nasze. 37,
Czwórka.
18, ale okruchy lecą. I dwójeczka.
I 2.
No to Kinia wyżyczyła tutaj, nie wiem, zażyczyła i jest.
Ale jest worek.
Jest. Mówi i jest.
Nie.
A tu? Kolejna dycha.
Dyszka! Ale jest!
Brawo. Symbole, symbole dzisiaj.
Dyszka do dyszki i się uzbiera.
I mamy CCC.
Poczekaj, ja ci powiem, ile mamy do tej pory. Chcesz?
Na samych dychach, tak?
Na samych dychach.
No to dawaj.
10, 40, 50, 8, 90 zł.
A dych było za stówę? Nie.
Nie, za 80.
No to ładnie.
Ale no, a jeszcze mamy, zobacz, pięknie.
No to ładnie. A przed nami super mega pensja.
Odcinek za 290 zł już masz. Więc ja myślę, że to jest super.
Bardzo ładny wynik. A zobaczymy co teraz. Teraz grubsze zdrapeczki, teraz zdrapki za 20. No to tak. Albo dwa napisy, albo wygrywające liczby. A są
Czternasteczka.
nimi 1, 24, 31, 36 i 17. A mamy 30 całe, 48, oczko, <laughs> lustro do oczka i czwóreczka.
Oczko.
Kapkę niżej jest 47. Tu siódemka wjechała, ale jej nie szukamy. 8, 46 i 25. Kolejny rządek otwiera 28. Mamy 31.
Pięknie.
19. 23.
Blisko, blisko.
Zobacz, co pod spodem odsłoniłem. I napis.
Napis.
No jeden jedyny, bo drugiego już nie będzie.
To uważaj, nie odsłaniaj pod spodem.
Szóstka. 33. 29. Tu 38 i 16.
Blisko, blisko.
Blisko, blisko, ale na końcu mamy piąty rządek i w nim 2, dziewiątka, 22, 32 i bliziutko 18.
Blisko. No dobra, ale mamy 31.
Wracamy. Wracamy do 31, a tutaj mamy zwrocik.
Dwie dychy.
Cieszy, cieszy, zobaczcie, sporo wygranych dzisiaj, naprawdę. Good gain.
Te czternastki?
GG. No to milion w keszu, tak zwana przez Kamilę różowa księżniczka. Pozdrawiamy. I szukamy w czternasteczce trzech symboli, kochani.
Pozdrawiamy.
Cash wygrywa. Symbol worka razy 2 mnoży. Symbol sejfu. Jeszcze go nie mieliśmy, ale by było, ale by było.
Razy 5.
I tu jest fajnie, bo jest sporo wygrywających. Aż 6. 6 tutaj liczb. A wygrywać będzie dzisiaj 58, 57, 48, 39, 54, 52. Aż 4 z 50. No to co? No to jedziemy.
Uważaj na kontrolne.
12. 43. <laughs> Tutaj są pomiędzy. 36, 44, Lustro.
Lustro.
Ło. <laughs> Tutaj 26, 28, nie nasza, 13 i 27. No to lecimy, trzeci rządek otwiera 18, 33, nie nasza 50, 24, 49, prawie.
49, a my mamy 8.
Tutaj 34, 23, 59, zobaczcie.
A my mamy 58.
Oboki, oboki lecą. 17, 11, właśnie, kinia, kinia, szukamy symbolu.
Może symbol, może symbol.
35, 16, 47, 19 i oczko, czyli tu J,
Blisko. I oczko! Oczko do nas puszcza. K.
J i K, kochani, tutaj niestety, ale pusto.
No teraz to sobie wiesz, podziałasz.
Teraz sobie podziałamy, bo mega linia, to co chyba ja najbardziej lubię.
I do kawusi lubimy najbardziej, nie?
Super, tak, dlatego czasem pewne pewniaczki się tu pojawiają. No to jedziemy. Przedostatnia z paczki, 14. I co my tu szukamy? Szminka wiśnie. No to jedziemy.
Szminki są.
No to ciekawe, czy będą wisienki. Tu. Tu.
Nie ma.
Tylko szminki. Dobra. Co teraz? Klucz i słoneczko. Ciach. Jest kolejne.
Będzie i kluczyk.
Na zielonym. Proszę, w żółtym obydwa. Obydwa symbole. Jest nawet w dublecie ta para.
I kluczyk.
Kluczem zamykamy. Co teraz? Diament i moneta.
Diament i moneta. Będzie moneta.
Tutaj niżej diament. Czy jeszcze?
Ale szybko lecisz. Diament, moneta.
No chyba tyle.
Chyba wszystko. Jakby coś, to dodrapiesz.
Chyba tyle. Kto się nie myli. Korona, dzwonek. Korona, dzwonek. Chyba koronę widziałem. Chodźmy to sprawdźmy. Jest. Tu. Tu. Co z dzwonkiem? Czy będzie? No nie dane by mu było tu wystąpić. Tylko w twoich symbolach. A kolejne to motyl, winogrono. Motyl i winogrono. Jest motyl w zielonym.
I kochani, zamyka stawkę też na samym dole.
I na dole.
Teraz podkowa cytrynka.
Cytrynka była.
Tu ładnie już się robi. Kolejna.
Tu dwie.
Ta zielona to prawie jak limonka.
<laughs>
Tu jest podkowa. Tu podkowa. I tyle.
Mhm.
Co teraz? A teraz gwiazda i ananas. No gwiazdy kojarzę, ananas też będzie.
Też będzie tak.
Tu. Tutaj jest kolejna.
No i chyba wszystko.
Oj, oj, oj. Na dole zabrakło.
Mhm.
A będziemy już szukać. Tęcza naszyjnik? Czy ty to kojarzysz?
I powiem ci, że naszyjnik, nie wiem.
Chyba.
O, o.
O, w zielonym, bo chciałem powiedzieć pusty przelot. Patrz, jest i tęcza.
O, widzisz?
Zobaczcie, ta linia tak zachęcająco wygląda.
Jeszcze flaming.
Zachęcająco wygląda. No to co? Kokos, biedronka tym razem.
Były, były.
Tu mamy biedronkę. Kokosik, tak? Jest biedronka.
Zobacz, jak ładnie tu się zaczyna robić.
O, tu się czyści fajnie. Tu mamy tak, kokosa i biedronkę. Tych dubletów trochę mało, ale i tak idzie nieźle.
Ale i tak idzie ładnie, no.
Idzie nieźle. Dobra. 10 symboli do końca. No to kłódki były. Auto, oj.
Nie kojarzę auta. Chyba że wiesz, może jedno gdzieś w rogu siedzi.
Chyba gdzieś się zawieruszyło. Kłódka tu. No to zobacz, ten flaming dałby już w tym momencie dwie linie. Tu mamy kłódeczkę. I to by było na tyle.
Mhm. A co dalej?
Teraz parką będzie żółw piłka.
Piłki były.
Żółwie też. Ciach. Ciach. Tu ładnie. Proszę. Już tylko po jednym symbolu.
Mhm.
Piła. O!
Dublecik.
Lubimy dublety. No, trzecia linia. Biorę w ciemno.
Mhm.
Okej. 6 do końca. Rower, arbuz.
Arbuzy tak.
Arbuzy są na tak. Tutaj. Tu mamy arbuza i jeden w żółtym kafelku.
Mhm.
Okej. Kości. I ja już coś widzę.
Ja już też coś widzę. <laughs>
<laughs> Tu jeszcze nie. Ale mamy linię.
Pięknie.
Kojarzyłem, że tutaj już brakowało. Czekajcie, kości.
Kości.
Foto.
Aj, foto masz pod spodem.
Kości.
<laughs>
O, pięknie. Tu, tu. I zobaczcie, kości jeszcze na dole.
No ładnie.
A dwa ostatnie.
No.
Pierścionek i łódeczka.
Łódeczka to chyba nie. Pierścionek tak, ale łódeczka?
Pierścionek się przydał. Kolejny tu.
Mhm.
I faktycznie linię mamy.
No to mamy wygraną.
A co z bonusem? Lustro.
Lusterko, stówa.
Uuu, na bogato.
No a tu?
Kochani, wracamy do 3 symbolowej. W tym kafelku jedna linia. I też zwrocik.
Pięknie, ale jest.
Piękne wybory. A otwierała pani przy nas nową paczkę.
Tak.
Żeby tą 14 do odcinka nam dać.
No bo nie miała ani jednej już.
Pięknie, fajnie. Pięknie, tak, tak.
No dobrze, no to tu mamy teraz dobrze, no to dobrze.
I zostały dwie grube ryby.
Którą chcesz najpierw?
Chyba giga siódemkę.
Proszę.
Tu mam przybliżone, bo potem sobie to oddalimy, kochani, już do zakończenia. No to co? Szukamy dzisiaj tutaj siódemeczki i x, x2, x5.
Siódemki i mnożników. Albo bonus.
Kochani, oczywiście z 14. No to jazda. A
Siódemka.
mamy Team Czapka. Klucz, no. Czyżby się tu miała za chwilę otworzyć? Świat. Bank. Księżyc. Parasol.
Dzwonek.
Dzwonek. Zegarek.
Serduszko dla was.
W Gwiezdnej by już mnożyło.
W Gwiezdnej już było tak. W Gwiezdnej to już by było razy dwa.
Banany. Radio. Zafirka, nasza Zafircia.
Zafirka. Nie ma już zafirki. Pik, dobry znak.
Pik, dobry znak, dobry, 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 dobry.
Dobry, dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
<laughs>
<laughs> Portfel. Grucha. Kot.
Kot. Gwiazdka.
Co dalej? Samolot. Korale. Lupa. Szukamy wygranej z tą lupą, szukamy. Jabłuszko.
Gitara.
Też tutaj się znalazła. Dobra. Korona.
Pierścionek.
Pierścionek. Dawno giga siódemki nie drapałem. Fajnie.
Prawda?
Cytryna.
Kawusia.
Kawusia. Coś, co lubimy.
Lubimy kawusię.
Truskaweczka.
No.
Gruba ryba.
Tak.
Pies. I ananas.
Ananas.
No to co? No to bonus. Bonus, bonus, a w bonusie słoneczko.
Słoneczko, czyli tu się nie udało.
Tu gruba rybcia dzisiaj miała wolne. Z której strony? Tu mamy J.
J.
I jest E.
O.
J, E, dwie różne.
Czyli nie.
Pustaczek. A na koniec ja tu sobie oddalę. I kochani, wdrapiemy 2 miliony w cashu. Chyba całą obejmie. Powinno, powinno.
No i tak, oprócz wygrywających, no to szukamy jeszcze plik. Karta mnoży już razy 5, a ten bank razy 10.
Razy 10.
No to lecimy.
Przytrzymać ci?
No to lecimy.
Czy nie?
Chyba
Czy dasz radę? Dobra.
ogarniemy, kinia.
No ja gotowa jestem dzwonić.
No to tak, szukamy 37, 43, 47, 34, tu jest lustro, 42, 26, no te 26 mile widziane.
Mhm.
A u nas tutaj
Siódemeczka.
45, 32, 17 i równa 20. Niżej mamy 41, 12, takich niskich nie mamy, 24, 2, 19, co niżej, 39 nie nasze, 15, dycha, czy to będzie strzał w dziesiątkę?
19. Dyszka. 36, blisko.
O 10 za dużo. 16, tu o 10 za mało. Teraz 11, 14,
3. Blisko, blisko.
48 i ósemka. Domyka tą linię. Piąta linia, co teraz? 46, 29, 23, 13, 49 i na dole 35, 9, 44, szóstka i równa 40.
Szóstka i?
No grube ryby.
Czyli tu nie spisały się.
Grube ryby odpoczęły, kochani. S i D, te kontrolne różne, M na koniec, ale wyniki tak zacne, kochani, zdrapki i tak dzisiaj ładnie dawały.
No pięknie, no to tak, liczymy.
Liczymy.
20, 40,
Po zwrocie.
50, 60, 70,
Dobra, sporo zwrotów.
stówka
O, o.
i 130.
Wow, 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 brawo.
Piękny wynik na 200. Puh.
Kochani.
Jest co wymieniać.
No to praktycznie jakbyśmy mieli z paczki zwrot, nie? Więc taki akceptowalny, nie ma tragedii.
Mhm. Nie no, my się z tym liczymy.
<laughs> Nie, fajnie, my się z tym liczymy.
My szukamy perełek. Będziemy je szukać, tak.
Sprawdziliśmy sobie dzisiaj takie numerki. Wam dziękujemy pięknie za obecność, za komentarze, za łapeczki pod filmem.
Tak jest. I co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Zapraszamy na nowe vlogi. Wszystkie nasze vlogi w playliście.
Tak jest. Oglądajcie, komentujcie, bawcie się dobrze.
Buziaki, papa!
Pa, pa!